Dzień dobry! Według mnie policzki są najbardziej delikatną i najbardziej atrakcyjną częścią, czy wieprzową, czy wołową. Ja dzisiaj przygotowuję policzki wieprzowe. To naprawdę nie jest trudne. Zobaczcie, pokażę Wam krok po kroku, opowiem o wszystkich czynnościach, jakie należy wykonać, podam wszystkie czasy i naprawdę możecie zrobić, przygotować je sami. Zapraszam. Zobaczcie, co będzie potrzebne. No przede wszystkim policzki wieprzowe. Ja mam tutaj kilogram policzków wieprzowych, po dwieście gramów warzyw, marchewka, cebula, seler, trzy ząbki, takie dosyć spore ząbki czosnku, wino. Ja tutaj mam białe wino wytrawne, jeżeli będziecie robić policzki wołowe, wino czerwone. dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody, masło klarowane, będzie to tłuszcz, na którym będę smażyć, sto gramów mąki, czyli pięć takich kopiastych łyżek mąki, grzybki, dziesięć gramów suszonych grzybków, trzy liście laurowe i trzy kuleczki ziela angielskiego. Do doprawienia jeszcze lubczyk, sól, możecie użyć również pieprz i rozmaryn, ten świeży rozmaryn, który nada właśnie tego wspaniałego aromatu. Co się również przyda? Przyda się nóż, sitko do przesiania mąki, wyciskarka do czosnku, coś do obierania warzyw, e, oczywiście coś do mieszania na patelni, no i patelnia i garnek, w którym to wszystko będę dusić. Ja mam wszystko przygotowane, mogę się zabierać do pracy. Zaczynam od posolenia mięsa. Teraz oprószę je czterema łyżkami mąki. Rozgrzewam w tej chwili garnek na maksymalnej mocy kuchenki i przekładam do niego połowę mojego tłuszczu. Na rozgrzany tłuszcz przekładam teraz moje policzki i będę je obsmażać z każdej strony aż do zrumienienia. Takie obsmażanie jest po to, aby pozamykać tą zewnętrzną część mięsa i żeby ten sok został zatrzymany w środku i potem nam nie wydostawał się na zewnątrz mięsa. Mięso dzięki temu będzie bardzo soczyste i miękkie. Obsmażajcie tylko do momentu, aż się zetnie ta zewnętrzna warstwa mięsa. Zobaczcie, tu już się troszeczkę mąka przyrumieniła, to mięso na zewnątrz już jest ścięte. I tak wszystkie kawałeczki. Po około pięciu minutach podsmażania z każdej strony odstawiam garnek na bok. Zobaczcie, one wszystkie są już w tym garnku i po odstawieniu tego garnka na bok zabieram się za warzywa. Zaczynam od cebuli. Warzywa kroję w dosyć duże kawałeczki.
Te kawałki dlatego powinny być duże, dlatego żeby można je potem było znaleźć w sosie. Teraz seler. Selera oczywiście pozbawię tej zewnętrznej, gru-, grubej, twardej skóry. Selera również kroję na duże kawałki, one mają być wyczuwalne potem w tym sosie. Taka kostka, to środkowe jeszcze tutaj kawałki sobie przekroję. Zobaczcie, taka kosteczka około centymetr na centymetr. I marchewka. Marchewkę obieram. Moja marchewka jest dosyć duża i ja zostawię ją w talarkach. One będą chyba najbardziej atrakcyjnie wyglądać. Warzywa są pokrojone, rozgrzewam patelnię. Wrzucam na nią pozostały tłuszcz. Tłuszcz się rozgrzewa na patelni, a ja oprószam pozostałą, e, częścią mąki warzywa. Wymieszam je zaraz z tą mąką i przełożę za chwilę na rozgrzany tłuszcz na patelnię. Tłuszcz rozgrzewam na maksymalnej mocy kuchenki, ale przed wrzuceniem warzyw zmniejszam moc około o połowę i wrzucam całe warzywa z mąką na rozgrzaną patelnię na tłuszcz. Warzywa mieszam po wrzuceniu na patelnię i za chwileczkę doprawię je czosnkiem. Czosnek tym razem będę przeciskać przez praskę, od razu bezpośrednio na patelnię. Warzywa doprawiłam jeszcze lubczykiem i będę je smażyć ze sobą około dziesięć do piętnastu minut. Od czego zależy, czy dziesięć czy piętnaście minut? Od cebuli. Cebula jest tutaj tym, e, najbardziej miękkim warzywem, więc w momencie, kiedy zrobi się już lekko miękka, to jest ten moment, w którym powinnam przestać smażyć. Cebula zrobiła się już szklista i to jest ten moment, w którym zaczynam dolewać wina. Przypominam, jest to wino białe, wytrawne, ponieważ policzki są wieprzowe. Jeżeli macie policzki wołowe, wino czerwone. Wlewam powoli. Po wlaniu wina należy to wszystko zagotować, żeby alkohol odparował i uzupełnię, ponieważ jest to dość gęsty sos, się w tej chwili zrobi, uzupełnię to w tej chwili wodą. Wleję najpierw połowę.
W tej chwili mogę dorzucić liście laurowe, ziele angielskie i grzyby. Grzyby możecie pognieść, ja wrzucam je w całości. Na końcu rozmaryn. Trzy małe gałązki, zobaczcie, takiej wielkości. Oj, jeszcze jedna. Takie trzy gałązki, z których obedrę te listki. Gałązkę, z której one wyrastają, odkładam zawsze na bok, ponieważ ona jest twarda. I dopiero same listki po odrzuceniu gałązek drobno siekam. Są to dosyć twarde i grube liście, dlatego ja zawsze jeszcze dodatkowo je siekam. Powoduje to też, że aromat od razu przejdzie do mojej potrawy. Listki pokroiłam bardzo drobno, one nie będą wyczuwalne w potrawie, one są dosyć grube i mięsiste, a chciałabym tylko ich aromat, a nie ich kształt. Wrzucam je w tej chwili do mojego garnka z warzywami. Wszystko razem jeszcze mieszam i teraz będę zamieniać patelnię z garnkiem. Garnek, w którym są moje policzki, w, których, w którym je przesmażałam, wstawiam teraz do grzania i do niego przełożę moje wszystkie warzywa. I co jest ważne, ponieważ będę teraz dusić w tym garnku pod przykryciem, na dole, na dnie garnka są policzki i na nie wyłożę warzywa. Warzywa układam po prostu na moich policzkach. Po przełożeniu warzyw, po ułożeniu ich na policzkach, wlewam do garnka pozostałą część wody i garnek przykrywam. Ustawiam moc kuchenki na około połowę, czyli taki śred-, takie średnie grzanie. Jak widzieliście, przykryłam, bo będę dusić. Duszenie będzie trwało w sumie około godziny, ale raz na jakiś czas trzeba zajrzeć do garnka i zobaczyć, jak to duszenie wygląda. Po prostu chodzi o to, żeby w garnku cały czas był płyn, żeby nam się te policzki, które są na dnie, nie przypalały. One się mają dusić właśnie w tym sosie warzywno-winno, no wodnym też, bo jednak wody dolewałam. Ustawiłam sześćdziesiąt minut. W tym czasie przygotuję pozostałe dodatki do policzków. Ja dzisiaj policzki będę podawać z komosą ryżową i z buraczkami na ciepło. Jak przygotować komosę? Co to jest? W lewym górnym rogu umieszczę link. Tam jest wszystko. Co to jest komosa, jak ją przygotować, jak ją gotować. Skorzystajcie, myślę, że warto. Natomiast jeżeli chcielibyście też zrobić buraczki, również w lewym górnym rogu umieszczę Wam link, jak przygotować buraczki na ciepło. Ja się zabieram za moje buraczki i za komosę. Podczas duszenia mięsa raz na jakiś czas zamieszajcie w garnku wszystkie warzywa i mięso. Jeżeli mięso będzie przykryte pod sosem po takim zamieszaniu, nie ma potrzeby dolewania wody. Ja swoje mięso dusiłam szczelnie przykryte, dlatego ja nie dolewałam wody, ale obserwujcie i pilnujcie.
Minęło właśnie sześćdziesiąt minut. W tej chwili wyłączam już grzanie i przełożę na talerz liście laurowe i ziele angielskie. Mam nadzieję, że je znajdę. Naprawdę warto znaleźć liście laurowe i ziele angielskie. Liście laurowe są dosyć twarde, jak się je je, a ziele angielskie, chyba Wam nie muszę mówić, jak traficie, jest bardzo aromatyczne i nieprzyjemne. Nadaje aromat potrawie, ale niekoniecznie powinniśmy je jeść. Moja potrawa jest gotowa. Ja jeszcze zanim nałożę ją na talerz, pokażę Wam, jak wygląda po przekrojeniu taki policzek. Zobaczcie, tutaj wyłożę jeden kawałeczek. On jest jeszcze bardzo gorący i popatrzcie, on pęka właściwie pod i parzy palce <laughs> pod, pod nożem. Mięso jest miękkie, rozpadające się i bardzo naprawdę delikatne. W tej chwili będę wykładać komosę, którą przygotowałam wcześniej na talerz, buraczki i za chwilę dołożę również mięso. Policzki wieprzowe wymagają czasu, za to smakują. Nie jest to z pewnością danie ekspresowe, ale myślę, że raz na jakiś czas warto poświęcić ten czas i przygotować sobie właśnie tak wyśmienite mięso. Subskrybujcie kanał, życzę Wam jak zawsze smacznego i do zobaczenia.